Mam kilka takich swoich ulubionych, akurat jak jesteśmy przy nakładaniu pelati, to bardzo często ludzie zamiast mówić pelati, mówią paleti, petardol, albo śmieszne jest, jak na jalapeno mówią, no nie, bo to się pisze przez J. A oni mówią jalapingos, jungle jungle.
To poproszę tego ogórka konserwowego, a my tak, to nawet nie jest ogórek konserwowy, to jest jalapeno. I on wtedy, okej, to tego ogórka. To jest cukinia.
Jalapingos. Jalapingos jest ile określeń? <laughs> Chyba nieskończona ilość określeń na jalapeno, no.
Więc to są już takie top of the top, z czego się zawsze śmiejemy. Ale tak, jalapingos myślę, że wygrywa.
Najwięcej chyba śmiechu dostarczają klienci, tak mi się wydaje.
Kiedy na przykład?
Na przykład jak proszą ketchup na spód pizzy. Ketchup, ketchup.
W sumie to najśmieszniejszą sytuacją tutaj jest właśnie, jak jest duży ruch i śpieszysz się i chcesz, żeby wszystko było idealnie i tak strasznie się śpieszysz i ta kukurydza tak wywala się na samym środku, a ty tak biegniesz, żeby dać ją na pizzę, bo akurat ktoś poprosił o kukurydzę, a jej nie ma na barze, a ona tak leci po całym tutaj, po całej podłodze. No i niestety nic nie jest z tej kukurydzy i trzeba iść po nową.
To jest historia taka, że przyszli sobie państwo ze sklepu na Ż z pizzą mrożonką i zażyczyli sobie, żeby ją odgrzać w naszym piecu.
Śmieszniejsza sytuacja. Nie wiem, bo chcę, żeby była taka, którą można pokazać światu. <laughs> Ostatnio pan jadł nie swoją pizzę. Po prostu sobie podszedł do stolika i zjadł pizzę, która była niedokończona. Niedokończona przez kogoś.
Ale miałam, moja ulubiona sytuacja jest taka, była kobieta właśnie, która ledwo stała już na nogach, ale była bardzo wesoła i śmiała się i nie wiedziała, jak powiedzieć pieczarki. <laughs> Więc poprosiła mnie o pojebane grzyby.
Marcin kiedyś uratował mnie z randki. <laughs> No, byłam na takiej tragicznej randce, no i Marcin zadzwonił i udawał, że bardzo potrzebuje mnie w biurze. No i dzięki temu mogłam się szybko stamtąd wywinąć. Sytuacja z bronią. <laughs>
Ale tak mam powiedzieć moment, kiedy po prostu klient był tak straszny, że się bałam.
Przyszedł klient z takim dość wielkim karabinem, nie znam się na tym, nie wiem, co to było.
I się okazało, że to był rewolwer albo atrapa rewolwera. <laughs> Nie wiem, czy mogę mówić takie rzeczy tylko.
No i musieliśmy zadzwonić po straż miejską, po policję. Co więcej, śmieszne było to, że on chciał tą swoją pizzę na wynos. Zapakowali tą broń, zapakowali tego pana razem z tą pizzką, której nie dojadł. Teraz się z tego śmieję, ale wtedy to było mega stresujące. Ale fajne wspomnienie. <laughs>
Jedna taka zmiana mi wyszła, że no 12 godzin ciasto robiłem zamiast 8. To była moja w sumie pierwsza taka zmiana dłuższa z solo, no i wyszło jak wyszło. Pracowałem 12 godzin. Woohoo!
Chyba jak na Szewskiej soda pękła i jak nam zalało Szewską.
Co tam się porobiło?
Cieknie. Nie, no z Kornelią mieliśmy taki przypadek, że blaszkę plastikową puściliśmy przez piec. Musieliśmy zamknąć lokal na 2-3 godziny.
Po pierwsze, dla mnie Pizzatopia jest takim drugim domem, serio. Spędzam tutaj bardzo dużo czasu, też ze względu na moje stanowisko, ale ja też bardzo często lubię tutaj przychodzić, nawet jak nie ma mnie w pracy i pracownicy tutaj u mnie na lokalu zawsze się śmieją, że ja na przykład jak idę na imprezę, to wiesz, w szpilkach, sukience, ale zawsze muszę zerknąć, czy jest wszystko w porządku, czy mają odpowiednią ilość sosu.
Za to, że mogę tutaj przyjść w każdej chwili i zrobić pizzkę dla takich ludzi jak oni. To było tak. Wszedłem sobie do jakiejś pracy, jakaś Pizzatopia i Kornelia mnie właśnie rekrutowała. Coś tam sobie robiłem, powiedzieli mi, że poszukują kogoś do Wrocławia, a ja chciałem tu mieszkać. I tak tu siedzę rok. I teraz jadę do Poznania, a potem wracam. I ja sobie jeżdżę po Polsce z Pizzatopią.
Moment. Tak? Jakby często spotykamy się poza pracą, bo jest to jednak taka rodzinka fajna, nie jest to odwalenie pracy i pójście do domu, tylko żyję się tym, cieszę się, że tutaj przychodzę, ponieważ jest to dla mnie taka chwila przyjemności tak naprawdę, to nie jest praca, jest to praca ciężka, okej, ale to nie jest odwalenie pracy, o.
Długo już pracujesz?
3 tygodnie.
O!
Także dosyć świeżo.
Okej, jak się na razie podoba?
Jest super, atmosfera jest naprawdę mega. No aż chcecie pracować.
Jak się zgłaszałam tutaj do pracy, trzeba było napisać w dwóch zdaniach, dlaczego chcę tutaj pracować, to powiedziałam, że to było pierwsze miejsce, do którego przyszłam, jak przyjechałam do Krakowa na studia. I tak mi posmakowała tutaj pizza, że jak zobaczyłam, że jest ogłoszenie, to tak sobie myślę, Boże, nie ma nic lepszego. Bo wydaje mi się, że super jest polecać coś, co sama lubisz, no nie?
Długo już pracujesz w Pizzatopii?
Będzie z 10. wypłata. A co? Całkiem, całkiem, no. Nie jest to łatwa praca, łatwy kawałek chleba, ale ludzie są w pytkę.
Jest tu spokój i taka atmosfera bardzo przyjazna, jak są nawet wszyscy inni pracownicy, których nawet nie znam, to z każdym się fajnie jest przywitać i miło każdą osobę właśnie poznać taką.
No nie mam po prostu takiego dnia, kiedy patrzę w grafik i mówię, no nie, nie chcę z taką osobą pracować. Tylko po prostu zawsze są takie osoby, z którymi da się dogadać.
O matko, cudownie mi się tutaj pracuje. Jestem tutaj od 4 lat. <laughs> Otwierałam wszystkie lokale <laughs> i czuję się tutaj wspaniale.
Czerwona. Wszystko co czerwone. Szkoda, że nie mamy czerwonego serka, ale pewnie wyszłoby drogo. Chociaż w sumie
Co to jest w ogóle na polu?
Nie, brokuł.
Na każdej pizzy u mnie musi być brokuł, kukurydza i feta.
Ale nie, najlepsze jest jak jesteś głodny i wychodzi pizza na polu i te sery tak pięknie pachną.
I ten boczek. Moja ulubiona? Prościutka. Tak. Cały rok się na nią czeka.
Ciasto pełnoziarniste, sos plati zwykły, do tego mozzarella i gouda wędzona i na połowę kurczak z pomidorem, a na drugą połowę salami z pieczarkami.
Z burakiem.
Burakiem. Pizza miesiąca?
Nie. Po prostu robię sobie własną z chorizo, z burakiem. Bardzo smaczna. Burak wbrew pozorom dosyć smaczny na pizzy. Jem pizza. Nic więcej. Tak jak teraz. No praktycznie co zmianę jem.
Nad naszym biurem jest dach. Nad naszym biurem jest dach. Nad każdym biurem jest dach. Ale nad naszym <laughs> biurem jest wyjątkowy dach, na który można na nielegalu wejść i zobaczyć wszystkie dachy wszystkich budynków. I najfajniejsze integracje są, kiedy idziemy na piwko zero na dach.
Najlepsze integracje są o 3:00 w nocy, jak kończysz zmiankę po sobocie. Wtedy są najlepsze.
Fajne piwko z super ludźmi.
Alkohol. <laughs> Alkohol, tak. Sorry, miało być pierwsze skojarzenie, jestem szczera. Tak.
Wigilia zdecydowanie pierwsza, jak było, każdy tak naprawdę znał się z każdym. No i na grubo była ta pierwsza Wigilia, to mogę przyznać.
A co to znaczy, że na grubo co się działo?
To znaczy, że bardzo dobrze się zintegrowaliśmy. Bardzo się dobrze poznaliśmy.
Ostatnio miałam bardzo fajną sytuację, że klient tak nas wychwalał, że z nami się fajnie rozmawia, że jesteśmy bardzo sympatyczne, że powiedział, że jak wyjdzie, to napisze o nas <laughs> i faktycznie wszedł na Facebooka i napisał bardzo miłą opinię.
Zawsze to jest satysfakcjonujące, kiedy klient po prostu przyjdzie i powie, że przepyszna pizza. No i ta świadomość, że mieliśmy jednak w tym wkład.
No więc moja rada to nie jest pakowanie wszystkiego na jedną pizzę, tylko pierw spróbować z tymi składnikami, a drugiego dnia wrócić z innymi spróbować. I odnoście deski.
Szanowni goście, nie pytajcie się nas, czy mamy cienkie ciasto, bo nie mamy ani cienkiego, ani grubego, mamy klasyczne i pełnoziarniste. Pozdrawiam.
Wydaje mi się, że to jest ekstra forma na to, żeby poznać świetnych ludzi, żeby poczuć się w Krakowie trochę jak w domu. I przede wszystkim, żeby złapać jakiś taki kontakt z ludźmi. Wydaje mi się, że taka praca jest ultra rozwijająca, także polecam.
Zapraszamy do Pizzatopii na najlepszą pizzę we Wrocławiu.
Halo? Co tu masz?
Jalapeno. Bo idę na Grodzką.
Po prostu nie zamówiła wczoraj, bo się jej zapomniało.
Tak.